Dzień dobry, nazywam się Olga Milczarek, jestem neurologiem i neurologiem dziecięcym. Pracuję w Uniwersyteckim Szpitalu Dziecięcym w Krakowie, w Klinice Neurochirurgii Dziecięcej. Będziemy dzisiaj pokrótce opowiadać o rozwoju neurologicznym małych pacjentów i o tym, co powinno nas zaniepokoić w przypadku naszego potomstwa i małych dzieci. Przede wszystkim zwracamy uwagę na to, czy dzieci w swoim rozwoju robią postępy. Zwracanie uwagi na tak zwane kamienie milowe oczywiście jest bardzo istotne. W odpowiednim momencie dzieci powinny osiągać pewne umiejętności. Natomiast to, co najważniejsze, musimy zwracać uwagę na to, czy nie dochodzi tutaj do pewnych zaburzeń w symetrii rozwoju. Czy dziecko na przykład nie preferuje używania jednej kończyny, czy częściej nie wykorzystuje jednej strony, czy nie porusza się na przykład na palcach. Czy umiejętności, które dziecko osiąga, są umiejętnościami, które spełniają pewne wzorce. Nieprawidłowość wzorców jest czymś, na przykład nieprawidłowość wzorców w zakresie siadania czy też przemieszczania się, jest czymś, co powinno być skonsultowane neurologicznie w pierwszej kolejności. Asymetria w wykorzystywaniu kończyn, asymetria w wykorzystywaniu kończyn, zarówno kończyny dolnej, jak i górnej, czy też niewykorzystywanie, oszczędzanie kończyny powinno nas skłonić do konsultacji z neurologiem dziecięcym. W zakresie postępu neurorozwojowego bardzo istotny jest również postęp poznawczy. Musimy pamiętać o tym, że dziecko w odpowiednim momencie musi zacząć się z nami komunikować, nie tylko poprzez uśmiech, ale również poprzez język werbalny. Komunikować swoje potrzeby, ale również wypowiadać pojedyncze słowa, zdania i komunikować się w sposób, który będzie rozumiany przez otoczenie.